Siemanko, z tej strony ja. <laughs> A dzisiaj gramy z...
Siemanko, jestem Ixon.
A gramy w Build Battle. Szczerze boję się. O, fon, e, fontanna, fontanna, fontannę.
Mm. Fontanna, dawaj. Jestem na fontannę też. No nie.
O nie, banana będzie, banan.
No, bo banan jest łatwy i ludzie to biorą. No dobra, no to z czego? Z wełny?
Y, tak, patrz. E, czekaj, banan jest na, tak na zewnątrz jest taki...
Czarne, czarne, czarne.
Nie, taki czarny z białym. I zróbmy tak, patrz, że na zewnątrz będzie czarny tak z żółtym, a w środku będzie gładki piasek.
Z białym. Banan. Na końcu jest czarny, a po tej stronie, gdzie masz tą taką jakby nóżkę, to dłuższe takie jest zielony. Dobra, chodź zróbmy tak klasycznie banana. To tyle.
<laughs> Próbuję banana zrobić.
Czego ty to budujesz?
No bo...
Czekaj. Bo tu coś takiego. Tu jakoś tak, tu randomowo buduję. I tu byś się... Kurde. <coughs> Nie, bo ja to źle zrobię.
Czekaj, zróbmy, czekaj.
Chyba tak, patrz. Właśnie zmieńmy tą wodę.
No pomysł, poczekaj, tak, zróbmy tak, czekaj, tak, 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 tak. I patrz, i teraz, e, patrz, tak, tak. I potem do góry,
Aha, to tak robi. O.
patrz.
Ale nie, patrz, żeby był ładniejszy, to zrób... Nie, bo ty... Nie, na odwrót, patrz, że tu będzie tak ta góra i on tu będzie tak w duszek i tu znowu tak do góry. Wiesz, o co chodzi.
Ale mi chodzi właśnie o takiego na odwrót, jeżeli jest tak, bo wiesz, on jest tak jak uśmiech, to mi chodzi odwrócony, taki smutny.
Ale choć uśmiech zrobimy, nie, uśmiech będzie najładniej.
No dobra. To czekaj, to początek gdzieś powinien być taki, nie?
Tu, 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 tu.
Potem tak, tak.
Nie, lepiej większego. Nie, czekaj.
Zrób to bliżej.
Czekaj, czekaj, większego go zrobimy.
<laughs>
<laughs> Chodź tu na przykład.
Ale on musi stać na ziemi. Czego ty nie rozumiesz?
No tak, będzie. Nie, nie, teraz nie.
Czekaj, mam pomysł. Czekaj, czekaj, czekaj.
Jezu, żeby zbudować w Minecrafcie, to trzeba mieć I Q powyżej dwustu, nie?
No ja mam pomysł, ale tak... Robiłem bananowe drzewo. <laughs>
Jezu. Bananowe drzewo. Tylko bananowe drzewo.
Idź sobie stąd.
Ale to ono tak nie wygląda.
No dobra, ale...
Tu nie ma liści. Tu banany rosną. Nie, tak, tu banany rosną na tym drzewie. Nie, lepiej banana zrobić, bo to... I takie jak my, które nie ogarniają życia.
To, patrz, to zrób ty swojego, a ja swojego. <laughs> Mam podobne tak myślenie.
Ja, tylko mój będzie jakiś rozwalony psychicznie. Nie wiem, co ja buduję. Mm. Oj, nie wygramy tego, tak podejrzewam.
To jest nawet pewne.
To jak jakaś kupa wygląda.
To twoje?
No. A zrobię jabłko, może zdążę. Żeby to trochę jakoś...
Nawet nie wiem, czy jabłko, ale żeby był jakiś owoc.
Ty właśnie, mam lepszy pomysł, co możemy zrobić. To też się liczy jako banan.
Co ty chcesz zrobić?
No domyśl się.
<laughs> Chyba podejrzewam.
No do kogo?
Kogo, tylko jakąś część ciała pewnie. Zgadłem?
Nie.
Minionka.
Tak.
To nie jest banan.
<laughs> Nie, ale oni lubią banany. Ty się tam nie znasz. Ty, mam pomysł.
Dobra, nie wiem, to jak wiśnia jakaś wygląda. Dawaj szybko, dawaj. E. Uuu, cu. Ja daję legendary.
Ja daję super pup, żeby wygrać.
No ej. Ale oceniaj tak normalnie. Um,
Taki mech.
nie dawaj tak, żeby wygrywać. Jak ty mech dajesz, jak to nie ma takiego sensu. Yy, Okej.
Ten, ten, tamten Peanut Battle Challenge now wygra.
Albo to, bo to też jest spoko, chociaż to ja nie widzę banana tu.
Ja, ja nie wiem, gdzie tu ma być banan. A bo ten kraken trzyma banana.
A tu.
To tak.
Yy, to księżyc jest.
Takie...
Pup.
Takie mech.
Jak ty mech dajesz, jak tu mech nie ma?
Ja sobie mówię. Co to jest?
No to które to jest? To mów po nazwie, no.
Mech pup.
O, legendary dawaj.
Ta.
Wszyscy wiadomo, jakie oceny dają, bo chcą wygrać. No dobra, no to ja też.
No właśnie mówię, żeby dawać same super pup. Bo wszyscy to robią.
O, tu ktoś dał legendary. Tak, wiedziałem.
O, i czwarci byliśmy.
Mm. Było to oczywiste, że to wygra. To on jest dwustronny, halo, to tak nie powinno być.
Ty to, ej, powinien przegrać.
No. Jakby tu byli profesjonaliści, to by nie wygrało.
Proszę coś fajnego, niech będzie. Właśnie głupie, że tu się, się głosuje. Mysz, duch, palma.
Bridge, ej, bridge to jest most.
Tak.
To dawaj bridge.
Nie no.
Dawaj most, most.
No ja bym, ja, to ja, ja nie buduję, ja nie buduję.
Da, dawaj most. No chodź. Kurde, wygra palma. Nie, duch wygra.
Ja nie mogę na nic głosować.
O dobra, jest. Bridge wygrał. Nie, ghost.
O, jest ghost, tak, dobrze. Gasta sprawy proszę. H. Pyk.
Co, czym ty jesteś?
No gast. Ty, ale da się go zabić? No bo go się nie da zabić.
Cholipka.
N P C. Mm, ale N P C ty fajne. Jest głowa ducha? Ty, nie, nie, dawaj, nie budujemy ducha. Tylko zbudujemy coś creepy, jakiś typu clown, wiesz, jakaś krwawa Mary czy coś. Jakieś kwarc czy coś się przyda. Z tym gastem to ja nie wiem co. Y, blok brodawki weź. A, nie da się.
Ja mam taki super pomysł na ducha.
Mhm.
Ty mi nie pozwalasz to zrobić.
Hello, darkness, my old friend. Nie wiem, jaka krwawa Mary ma nogi. Czy ma białe? Hmm, to jest pytanie.
Zrób Freddy Krugera.
O, Iwo może? Aha, ale nie ma kompie. Mhm. Aha.
<laughs> Ej, wiesz, że to jest na odcinku. <laughs>
Um, o, mam pomysł. Robię jej takie nogi. O, niby jakieś krwawe. Redstone'a mi dać, proszę.
Ej, znasz tego, te Pokmany, nie? Te, te, no to ja coś w takim stylu robię.
Nie. Nigdy.
Nie, ej, wiem, co jest straszne. My Little Pony. Tego każdy będzie się bał, uwierz mi.
Co jak to dziewczyny oglądają?
No cóż, <laughs> mówi się trudno.
Nie wiem, czy tak jak Krwawa Mary <laughs> będzie wyglądać.
Ej, to nie jest w ogóle jakiś facet.
Znaczy, to jeszcze głowę zbudujemy. Ja nie robię w sumie krwawej Mary, tylko jakieś straszne coś. Takie creepy. Au. Robię mu czerwone oczy. Dwustronne.
To bardziej wygląda jak...
O.
Y, jak... <laughs>
<laughs> Jak to wygląda? Co to?
Ja. Ej, ej, to jest cudo nad cudami, legendare. Ej, to, ej, ludzie ci będą dawać legendy.
Wiem. <laughs> Jak to wygląda, Boże. To mam pomysł w sumie zrobić, że takie, wiesz, takie włosy jakby mm, na całą twarz i w ogóle.
A jak usunąć tego go gasta? No to jest.
Oj, to bym zniszczył tą głowę. Jak ty go usunąłeś?
Po prostu trzeba kliknąć na takie kółeczko magiczne.
Takie kółeczko.
No bo on ma w środku takie kółko i gdy klikniesz na nie, to będziesz miał wybór, żeby go na przykład usunąć. To jest, to jest duch, który zostawia łapkę w górę. I wy też to macie zrobić, widzowie.
<laughs> Jezus, to jest masakra to, co ja zbudowałam. <laughs>
Ej, patrz, ej, zobacz sobie stąd, co ja zbudowałem.
Lepiej to zobacz, co ja zbudowałem.
Tą twarz. Ile jeszcze czasu? Dobra, może zdążę jeszcze.
I to może być dobre. Tu, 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 tu. Ej, pomóż mi stawiać śnieżki. Te takie w efe- z efektów.
Co? No ja nie mogę, bo jeszcze nie skończyłem swojego.
Bo są te efekty z...
Boże, to wygląda jak kupa jakaś. Budowana przez pięciolatka.
Przez pięciolatka. Ty właśnie, ej, Storm to będzie pasował do tego.
O to chodzi.
Co to jest? Ej, gdzie to ma oczy? I co to jest?
<laughs> Nie wiem. Super pup.
E, ej, ja kliknąłem przypadkowo Legendary. O. No super pupy dają.
Legendary. O, to jest... To jest...
To nie jest duch. Kim <laughs> kucha jesteś?
To jest chyba coś, co się kręci, taka zabawka.
Co to jest?
Legendarny sztorm, chociaż oni nic nie dają. Ja od razu klikam. Super pup. Super.
Co to jest duch, który ogląda? Aha, to jest duch wychodzący z telewizora, super.
A nie, był ta, jest taki horror. Jest taki horror, że wychodzi taki, taka babka właśnie z telewizora.
Co to jest?
No, oni to z bajek rysują.
Ej, my, ma, ej, my mieliśmy najlepsze.
Oni to z bajek rysują chyba. Co to?
No ja też narysowałem, ale dokładnie z gry.
No to tu dam pup, to trochę lepsze.
Hmm, kurde, tylko o to znowu ten sam. To jest taki horror. Ostatnio oglądałem. O, w końcu ktoś daj to. Za to dam okejkę, że sztorm.
Co? Co? Jak ty widzisz? Typiarz.
Co?
I to jeszcze wygrało! Aha, my drudzy.
A my drudzy. My drudzy byliśmy.
Dobra, widzowie, z tym, e, z tą, ba- nie powiem jaką budowlą kończymy odcinek, więc do zobaczenia i cześć.
Co to jest?